Podcast Biznes Masażysty. Odcinek 7. Klient czy pacjent? Problem w nazewnictwie i niepotrzebne kłótnie. Cześć, nazywam się Karol Sobczyk i witam Cię w podcaście Biznes Masażysty, źródle wiedzy wszystkich terapeutów, którzy chcą założyć i rozwinąć własną firmę. Jakiś czas temu napisałem artykuł o tym samym tytule, co dzisiejszy odcinek podcastu. Temat do mnie wrócił w ostatnich dniach, stąd motywacja, by i tutaj na łamach podcastu opowiedzieć o moim punkcie widzenia w kwestii nazewnictwa osób, które korzystają z naszych usług, z masażu. Uprzedzam, że ten odcinek może być lekko mocniejszy, ale tak czy siak zapraszam do słuchania. Na początek chciałbym Ci tylko przedstawić pewną sytuację, która mnie ostatnio spotkała. Wrzuciłem wideo na kilka grup dla masażystów, w których zapraszałem masażystów do odebrania nagrania ze szkolenia poświęconego ankiecie przed masażem. Swoją drogą to Ciebie, mój drogi słuchaczu, również zapraszam. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego odcinka. Ale do brzegu. W wideo używam określenia klient i pewien pan skomentował to w następujący sposób. Po pierwsze, jeśli klientom, to nie jesteś terapeutą, tylko sprzedawcą. Bynajmniej ja mam pacjentów. Swoją drogą, abstrahując od autora tego komentarza, to niezwykle ciekawe jest to, jak ludzie potrafią się przyczepić do mało znaczącej pierdoły, a sami nie potrafią na przykład pisać. W tym komentarzu był brak znaków interpunkcyjnych oraz błędnie użyte słowo bynajmniej, które nie jest synonimem słowa przynajmniej. Ale wracając do tematu, wygłos tej wypowiedzi jest jednoznaczny. Nazywasz osoby korzystające z masaży klientami? Równa się nie jesteś terapeutą, tylko sprzedawcą. Jest to niezwykle głupie i bardzo krzywdzące twierdzenie, które utwierdza w nas tylko stereotypy, błędne przekonania, strach, niechęć, a czasem i obrzydzenie do samej sprzedaży. Jak słyszę lub czytam takie rzeczy, to we mnie się po prostu coś gotuje i zdecydowanie uruchamia się we mnie jakiś program drapieżnika.
Jestem przedsiębiorcą, prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą i tak, jestem również sprzedawcą. Na tym polega prowadzenie własnego biznesu i jeśli ktoś ma z tym problem lub tego nie rozumie, niech lepiej nie zakłada własnej działalności, własnej firmy, bo i tak upadnie. Nie wstydzę się tego, że jestem sprzedawcą i nie wyklucza to tego, że jestem świetnym masażystą, terapeutą. A to, że otwarcie mówię o sprzedaży, pieniądzach czy biznesie, nie oznacza, że zależy mi tylko i wyłącznie na pieniądzach, jak zasugerował w dalszej rozmowie autor przytoczonego komentarza. Jest wiele innych rzeczy, które mógłbym robić, by zarobić znacznie lepsze pieniądze w krótszym czasie, a jednak nie robię innych rzeczy, zajmuję się masażami. W ogóle interesujące jest to, jak dużo emocji wywołuje temat samego nazewnictwa. Klient, pacjent, gość hotelowy, ludzie to zupełnie bezsensowne kłótnie. Oczywiście, jak to bywa we wszystkich kłótniach, mamy dwa przeciwne obozy. Pierwszy z nich stoi za stanowiskiem, że każdy, kto korzysta z masaży, to pacjent. Argumentują swoje zdanie tym, że masażysta to zawód medyczny oraz że masażyści pracują w przychodniach lub szpitalach. Inni dodadzą szpilę w kierunku drugiego obozu, że nie patrzą jedynie przez pryzmat pieniędzy. Swoją drogą to mała informacja dla osób, które utożsamiają się z takim tokiem myślenia. Branża masaży to nie tylko masaże lecznicze. Są tu również masaże relaksacyjne, zabiegi spa czy masaże ujędrniające. Uwaga, krótka przerwa. Jeśli dalej słuchasz tego odcinka, to znaczy, że chyba Cię zaciekawiłem. To świetna wiadomość. Pamiętaj zaobserwować ten podcast w swojej ulubionej aplikacji podcastowej lub na YouTubie, jeśli tam właśnie jesteś, by nie przegapić kolejnych dawek wiedzy biznesowo-prawnej dla masażystów. Zrobione? No to wracamy do odcinka. Drugi obóz, do którego mi osobiście znacznie bliżej, to osoby zdania, że nazwa osoby kupującej masaże jest uzależniona od miejsca ich wykonania lub charakteru usługi. To znaczy, że na przykład w przychodni jest pacjent, w spa jest klient, a w hotelu czy hotelowym spa jest gość hotelowy. Ustalmy jeszcze na początku jedną bardzo ważną rzecz. Zarówno określenie kogoś klientem, pacjentem czy gościem hotelowym nie jest dla nikogo obraźliwe i nikomu nie uwłacza. Naprawdę.
To teraz tak, warto rozdzielić sobie sektor prywatny od publicznego, do którego zaliczają się przychodnie, szpitale, sanatoria czy uzdrowiska. W tym drugim przyjęło się, że są to pacjenci lub ewentualnie kuracjusze. Tam rzeczywiście ciężko kogoś nazwać klientem. Byłoby to co najmniej dziwne. Większość idzie za sprawą NFZ, więc no tam po prostu nie ma takiego dylematu, dlatego zajmijmy się sektorem prywatnym. Zdecydowanie łatwiej byłoby mi pewne rzeczy teraz narysować, a nie opisywać słownie, ale postaram się wytłumaczyć wszystko jak najprościej. Zróbmy małe porównanie. Weźmy sobie gatunek ludzki. Mamy ludzi, ale ludzie to bardzo szeroka i różnorodna grupa. Możemy zawęzić tę grupę na przykład do Europejczyków czy Azjatów. Możemy to oczywiście jeszcze bardziej zawęzić na przykład do Polski czy innego kraju i tak dalej, i tak dalej. Tylko co to ma wspólnego z nazewnictwem klientów i pacjentów? Chodzi o to, że mamy po prostu ludzi, ale mamy też Europejczyków czy Azjatów. I zarówno Europejczycy, jak i Azjaci to też po prostu ludzie. Podobnie tutaj w sektorze prywatnym. Osoba, która płaci nam za wykonanie jakiejś usługi, jest klientem. Płaci i kupuje coś od nas. Jeśli świadczymy usługi lecznicze, to ten klient będzie również pacjentem. A jeśli pracujemy w hotelu, w hotelowym spa, to klient będzie również gościem hotelowym. Jedno po prostu nie wyklucza drugiego. Jedne określenia są po prostu bardziej ogólne, a inne bardziej precyzyjne. Oczywiście można dalej zawężać, na przykład pacjent onkologiczny, pacjent ortopedyczny i tak dalej. Można, ale nie trzeba. No i dobrze. A co jeśli prowadzisz na przykład mały salon masażu lub pracujesz mobilnie, nie masz szefa lub kogoś, kto z góry określi, jak masz nazywać osoby korzystające z Twoich usług, z masaży i nie wiesz, jakiej nazwy użyć, klient czy pacjent, pacjent czy klient. W takim wypadku proponuję Ci po prostu przyjąć jedno z trzech rozwiązań. 1. Cel masażu określa nazwę osoby korzystającej z masażu. Czyli jeśli masaż leczniczy, jeśli mamy masaż leczniczy, prozdrowotny czy terapeutyczny i celem jest leczenia, to masz do czynienia w tym przypadku z pacjentem. A jeśli masaż jest relaksacyjny, odprężający czy kosmetyczny, to z całą pewnością można taką osobę nazwać klientem.
Druga opcja. Osoba masowana nieświadomie określa swój status. Osoba masowana określa, kim jest. Jeśli przychodzi do ciebie osoba z bólem karku i to ona rządzi, mówi ci, że masz jej zrobić na przykład masaż karku, coś konkretnego. Ta osoba mówi ci, co ty masz jej zrobić, no to moim zdaniem jest to klient. Jeśli zaś druga osoba przyjdzie z bólem karku, ale odda się w twoje ręce i postawi sprawę tak, że to ty masz określić, gdzie i co będziesz masować, masz po prostu tego kogoś naprawić, uleczyć, no to to jest wtedy pacjent. I trzecia opcja to możesz stosować nazwę, z którą się lepiej czujesz. Jeśli nie czujesz się dobrze mówiąc o osobach, które przychodzą do ciebie na masaż jako klientach, to nazywaj ich pacjentami. I podobnie na odwrót. Jeśli nie chcesz mieć pacjentów, nazywaj ich klientami. Nic nie stoi na przeszkodzie. Także przechodząc do puenty, jeśli jesteś przedsiębiorcą i świadczysz usługi, jesteś również sprzedawcą. To nic złego, to nie jest powód do wstydu, czy powód, by inni obrzucali cię błotem. Jest to po prostu część ścieżki zawodowej, którą wybrałeś, wybrałaś. A nazewnictwo w naszym przypadku nie ma większego znaczenia. Nazywaj osoby korzystające z Twoich usług tak, jak chcesz, jak się lepiej z tym czujesz lub tak, jak narzuci Ci Twój szef. Klient to po prostu szersza definicja od słowa pacjent i pamiętaj, że jedno nie wyklucza drugiego. Pacjent może być też klientem. I oczywiście bądźmy otwarci na różne drogi rozwoju i pracy w naszym zawodzie. Nie każdy pracuje w szpitalu czy przychodni, nie każdy pracuje w spa. Szanujmy wszystkich w naszym zawodzie, nie tylko tych, którzy pracują tak samo jak my. Kropka. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka do samego końca. Zachęcam Cię do zaobserwowania podcastu oraz ocenienia go w swojej ulubionej aplikacji podcastowej. Dzięki temu wiem, ile osób mnie słucha, czy to, co mówię, ma w ogóle sens i czy kontynuować swoje monologi. Jeszcze raz dziękuję i do następnego razu. Cześć!